Powiadają, że życie jest po to, by marzyć. Marzenia powstają w głębi naszego umysłu. Doskonałe miejsce, które w naszej wyobraźni inspiruje cię, dając odwagę, której możesz potrzebować. Gońmy te marzenia w ciągu dnia, tylko po to, by ten dzień przeżyć, spełnić marzenia. Marzymy o pięknych chwilach, chwilach uśmiechu, radości i szczęścia. Marzymy o byciu młodym, o dorastaniu. Mimo to między tym wszystkim marzymy o miłości, o kochaniu kogoś, o byciu kochanym. Marzymy o tym momencie, w którym znajdziemy drugą połowę. Marzymy, aby byli przy nas ci, na których nam najbardziej zależy. By byli z nas dumni. My jesteśmy dumni dzięki nim. Uświadamiamy sobie, co tak naprawdę się liczy. Ludzie, z którymi dzielimy te chwile. Powiadają, że życie jest po to, by marzyć. Ale to jest życie. Może nawet czasami jest lepiej?